Ryszard Wasilewski. Późnojesienni, ponadczasowi. Niekiedy widzę, jak ci dwoje, sparci o sobie, idą aleją starych dębów, w pełnym słońcu i w deszczu. Kiedy księżyc z kałuży spogląda im w oczy, skupieni na sobie, pełni wzajemności, w każdym wychyleniu wahadła czasu, odświętni w codziennym odkrywaniu wartości i znaczeń i ciszy. Tuż przed śpiewem ptaków, kiedy ich widzę, nie muszę myśleć o motywach świata.